Alam mo pa,
Wiesz co, tato?
yun na yung huling beses
Wtedy widziałam cię po raz ostatni.
Sorry, anak.
Wybacz, kochanie.
Huwag kang mag-sorry pa.
Nie przepraszaj.
Nakwento naman ni Mama sa akin yung totoong nangyari.
Mama powiedziała mi, co naprawdę zaszło.
Na siya talaga yung may gusto na hindi na makipagkita sa'yo.
Że to ona nie chciała cię więcej widzieć.
Nung una, nagalit ako.
Na początku byłam zła.
Hindi ko naintindihan.
Nie rozumiałam, czemu była taka samolubna.
Inisip ko na ang selfish niya, sarili lang niya iniisip niya. Na naisip niya ba na kung kailangan ko pa ng tatay?
Czemu nie pomyślała, że chce mieć tatę?
Pero eventually, naintindihan ko naman.
Ale z czasem dotarło do mnie, że podjęła tę decyzję dla dobra nas obojga.
Na yung desisyon niya na yon para sa ikabubuti naming dalawa. Pero alam mo pa,
Ale wiesz co?
kahit kailan walang sinabing masama sa'yo si Mama.
Mama nigdy nie powiedziała o tobie złego słowa.
Kaya never ako nagalit.
Dlatego nigdy nie byłam na ciebie zła.